Hej, z tej strony Kina. Dzisiaj w sumie mam jakąś fazę na nagrywanie, także nagram sobie jeszcze Świat według Kiny. W tym momencie renderuje mi się już Bioshock. Tam jest mały problem z obrazem w pewnym momencie, znaczy jeżeli chodzi o kamerkę, ale to wam tam wyjaśnię. Moi drodzy, dzisiaj w odcinku będzie... Tak naprawdę są trzy sprawy. Po pierwsze, ludzie, którzy zawsze znają kogoś, komu wydarzyło się coś. Wyjaśnię to dalej. Kolejnym tematem będzie ta osoba od łapki w dół. I tematem trzecim to będzie taka prośba do was. Moi drodzy, jeżeli chodzi o osoby, które zawsze kogoś znają. Chodzi mi o to, że mam taką koleżankę, <laughs> imienia nie podam, wybaczcie. Dzisiaj rozmawiałam właśnie na ten temat z moim przyjacielem, że to jest osoba... Wiecie jak jest, siedzicie gdzieś z grupa ludzi i ktoś mówi, że komuś się coś tam wydarzyło, czy tak jak, nie wiem, rozmawiamy na tematy jakieś takie czysto teoretyczne, powiedzmy, że jakieś takie uczelniane i jest podawany jakiś przykład, taki przykład tak naprawdę, no sorry, ale z dupy. Czyli centralnie ktoś coś wymyśla, nie? No ja mam taką koleżankę, która... Sorry, muszę się napić. Która zawsze zna kogoś. I nieważne, czy to jest jej chłopak, jej dziadek, jej ciocia, jej sąsiadka, czy kurwa prapra dziad, prapra babcia od strony dziadka, trzeciej z rzędu córki sąsiadki. Zawsze jest ktoś, z kim połączona jest ta historia. Z kim połączony jest dany temat i zawsze jest historia do opowiedzenia. Moi drodzy, my to już po prostu leżymy. Pozwólcie, że odpiszę pewnej osobie. Tak, my już leżymy pod... Znaczy, rozpierdziela nas to, bo znamy tą osobę już dłuższy czas. Już parę lat i... Znaczy nie, no tak może rok czy półtora. Ale po prostu cały czas jest tak samo. Cały czas zna kogoś, kto coś tam, bo coś tam. Wiecie, o co chodzi. Mam do was tylko takie pytanie, czy znacie takie osoby i jak wy na nie reagujecie. Odpowiedzi wideo mile widziane. Nie, ale ogólnie komentarze też wystarczą. <laughs> Wiecie, no po prostu ktoś, kto zawsze ma historię gotową na dany temat, nieważne o czym się mówi, zawsze jest historia i to życiowa, i to w 100% usłyszana tak gdzieś tak z pierwszej osoby, czy tam może tam od drugiej, nie to, że tam jakaś plota ogólnie idzie.
Kolejny temat, historia osoby od łapki w dół, czyli mojego najwierniejszego fana. Moi drodzy, jest taka gra przeglądarkowa Shakers and Fidget. Ja tam sobie gram na dwóch serwerach aktualnie. I z pewną osobą miałam spięcie, że bo śmiesznie miałam spięcie tak naprawdę spowodowane przez kogoś innego, wyszła totalnie zakręcona i totalnie głupia sytuacja, która tak naprawdę nie miała żadnego związku z... Powiedzmy, nazwijmy tą osobę S, ta, która mi daje łapki w dół. Ja się z S pokłóciłam przez to, że inna osoba powiedziała S, że ja coś na niego powiedziałam. I wyszła totalna awantura, cholera wie o co. Wielka kłótnia na grze przeglądarkowej w ogóle. O, absurd, ale okej. I ta osoba jakiś czas temu, gdzieś tam się z nią spotkałam, dalej w grze oczywiście, ale gdzieś tam miałyśmy jakiś tam kontakt, byliśmy razem w pewnej gildii na pomóc w lochach. No i właśnie doszło do spotkania, doszło do tam jakiejś konfrontacji, no i S się przyznał, że zawsze że coś tam właśnie się nabijał z mojego konta na YouTubie i że on mi zawsze da łapkę w dół. I okej, moi drodzy, mam najwierniejszego fana, który praktycznie pod każdym filmikiem daje łapkę w dół, no chyba że go nie ma. Teraz coś tam widzę, że się chyba opierdziela ostatnio. Muszę mu napisać, bo musi się poprawić, bo co to ma być w ogóle? No, także to jest ta historia łapki w dół, no, mojego najwierniejszego fana, czy tam antyfana. Tak naprawdę za każdym razem jak wejdzie, przynajmniej mam kolejną osobę, która ogląda ten filmik. Także spoko, pozdrawiam cię. Wiesz, że mówię o tobie, także... Okej. Moi drodzy, teraz taka jakby prośba do was. Jeżeli ktoś, jako że jest nas już trochę, jeżeli ktoś znałby się na robieniu intra, bo zależałoby mi na tym, żeby w końcu się intro pojawiło i do Świata według Kiny, bardzo możliwe, że i do Kiny w kinie. Jakby ktoś się znał i chciał mi pomóc, bardzo bym prosiła o kontakt. To samo się tyczy tła na kanale, już jedna osoba mi tam pracuje nad tym tłem, ale gdyby ktoś jeszcze miał ochotę się pobawić, to piszcie, może wyjdzie z tego jakiś konkurs czy coś. Wiadomo, że no, nagroda będzie taka, że gdzieś tam będziecie poleceni przeze mnie i będę o was mówić. Wiadomo, ciepło. Wiecie, że ja was lubię.
No dobra, to będzie na tyle. Myślę, że to będzie taki krótki odcineczek, no zanim ja się pobawię z Bioshockiem, whatever. Zanim ja się pobawię z naszą cudowną grą na B, to chwilę potrwa. Także wrzucę ten filmik albo dzisiaj jeszcze w nocy, albo jutro rano. Chociaż w sumie może go wrzucę przed Bioshockiem, jak się zmieszczę na jednym nagraniu. No nic, moi drodzy, to w sumie chyba na tyle. Także pamiętajcie o łapkach w górę. Ty, mój drogi przyjacielu, pamiętaj o swojej łapce w dół. Komentujcie, subskrybujcie, piszcie. Po raz kolejny witam nowych widzów i bardzo się cieszę, że jesteście. I naprawdę aż mam motywację do działania, jak widzę po prostu, że parę minut po wrzuceniu filmu już go widziało po prostu sporo osób. To mi sprawia naprawdę wielką radość i dziękuję wam za to. Pozdrawiam, Kina.